Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Jeżeli chodzi o skład zdrapkowy na dzisiejszy właśnie odcinek, to wygląda on następująco, już go widzicie. Mam zdrapeczki za 60 zł. Po raz pierwszy będę drapała zdrapkę świąteczne odliczanie. Troszkę się zawiodłam, że nie ma tego świątecznego kalendarza, bo w nim często właśnie miałam szczęście i fajne sumy udawało mi się wygrać, ale zobaczymy, może ta zdrapka również szczęśliwa dla mnie będzie. Jest moja ukochana zdrapka Big 777. Mamy kolejne podejście do zdrapki Playbook. Zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem. Jest zdrapka Szczęśliwa Linia, którą już częściowo zdrapałam, ale tutaj musimy sobie dodrapać jeszcze 4 symbole. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak do uzupełnienia kwoty mamy zdrapkę Lucky 7. No to dobra. Startujemy. Może tak, słuchajcie, dzisiaj zacznę sobie od... Słuchajcie, ja powiedziałam, za ile mamy? Za 60 zł. No, brawo ja. Mhm. Wróć. To jest 60 zł. 70. Tak, więc dzisiaj mam zdrapeczki za 70 zł. No, matematyka widzę, że u mnie słabo. Dobra, <laughs> zaczniemy od zdrapki świąteczne odliczanie. I tutaj szukamy, czekajcie, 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 bo to jest tak, to mam w ogóle zdrapkę, mam o numerze 1, to mi się trafiło. Szukamy prezentu. Okej, dobra. Czyli nie gwiazdeczki, to żeby się nie pomylić, bo można znaleźć gwiazdkę i się cieszyć. <laughs> Aha, czekaj. Muszę tak, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, muszę tak chyba przybliżyć, bo prosiliście mnie, żebym po prostu tutaj, no, że źle widać, więc drapała jak najbliżej, ale po prostu ja nie jestem w stanie tej zdrapki już przesunąć, więc na razie te pola zdrapiemy tak. Pole numer 2, tu mamy pole numer 3, szukamy prezentu. Oj, no tak, mówiłam, że tak będzie, gwiazdkę będziemy się cieszyć. No nie, no nie, no nie, byłaby stóweczka, pięknie. Ale my szukamy prezentu, to była piątka. Tu już mogę troszeczkę Wam to przybliżyć, żebyście też dobrze to widzieli. To jest skrzat. Pod siódemką mamy kominek. Uuu, to gruba kwota, słuchajcie, milion byłby. Uuu. Pod ósemką mamy szyszki. Ej, to mi się wszystko trzęsie. Muszę jakoś to inaczej ustawić, żeby mi... Dobra. Tutaj jest rękawica pod numerem 9.
Tu mamy czapkę. Tak są rozstrzelone te okienka, ale staram się właśnie drapać je po kolei. Tu mamy numer 11, jest kożuch. Pod 12 jest bałwanek. Pod zdrapką numer 13 mamy lizak. Pod 14 mamy trąbkę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o symbole, to widzę, że są te same, co w tym kalendarzu świątecznym. Ale właśnie to jest ta zmyłka, nie? Że zawsze tam wygrywała ta gwiazdka. A teraz szukamy prezentu pod choinką. Choinkę mamy, a prezentów nie ma. Tu mamy ciuchcie. Mamy dzwonek pod 21. Jest kula. Tu mamy sople. O, jest prezent. Wow, słuchajcie, mamy 25 zł. To fajnie. To fajnie, to nam się zdrapeczka przynajmniej zwróci. A 24 to jest co? To też, aha, po prostu też szukamy symbolu, tak? Mhm. Nie ma tu żadnych bonusów, tam przynajmniej był bonus, coś. No dobra, powiem Wam, że tamta zdrapka mi się bardziej podobała, ale to też nie jest zła. Dała nam na dzień dobry wygraną w kwocie 25 zł. Także cieszmy się z tego, co jest. Dobra. Teraz zdrapię sobie zdrapeczkę Lucky. Zacznę od bonusu. <laughs> Mamy księżyc. Jeżeli chodzi o wygrywające liczby, to jest to liczba 11 i liczba 23. A mamy 14, 12, 15, 21, 13, 30, 18 oraz 29. Czyli niestety tutaj mamy zdrapkę przegraną. Tutaj zdrapka szczęśliwe linie. Troszeczkę odsunę i słuchajcie, dokończę sobie tą zdrapkę. Zostały nam 4 symbole. Sprawdźmy, co to będzie. Będzie to gwiazda. I więcej nie mamy. Pomarańcz. Nie ma. Jest tęcza. No. I arbuz, którego nie mam. Więc szczęśliwe linie też są niestety puste. Dobrze, zostały nam takie dwie grupy, można powiedzieć, zdrapki. Mamy Big 777 oraz Playbooka. I zacznę od Big. Szukamy oczywiście tutaj siódemek. Oby było ich jak najwięcej. W pierwszej grze nie ma.
W drugiej grze też nie ma. Gra numer 3 mamy arbuz, garniec, ananas. Mamy truskawkę, podkowę, banknot. Tu mamy złoto, banany i monety. Mamy banknot, koniczynę oraz diament. Truskawkę, bank i arbuza, czyli w tej pierwszej kolumnie nie mamy żadnej wygranej. A kolejna kolumna kryje nam bank, jabłko, pierścień. Kurczę, coś mi dzisiaj jakość ucieka. Safe, złoto i wiśnia. Nie jakość, tylko, no ktoś mówi, ostrość obrazu. Dobra, tu siódemki nie ma. Kolejnym. No, siódemeczki, chociaż jedną dajcie. Nie ma. I ostatnia gra. Mamy tak, ananas, koronę i pomarańcze. Czyli niestety dzisiaj... O, widzieliście w ogóle to? Dobra. Ja tak przybliżyłam. No dzisiaj nam się zdrapeczka nie popisała. Nie popisała. Mamy różne literki kontrolne. Potwierdzają. No siódemek nie ma. Nie ma wygranej. I ostatnia dzisiaj, na dziś zdrapeczka, to będzie playbook. I zobaczmy, co tu nam się kryje. Zaczniemy od szafirowej. I wygrywające liczby to 27. Ja tu będę drapała drapakiem. Tym takim lottowym. 28, 29 i 30. Nie, 16. <laughs> Trzy liczby po kolei mamy fajnie. Dobra. A wygrywające moje liczby to <laughs> 22, 31, 14, 26, 23, 24, 6, 25, 20 i 1, czyli nie ma wygranej. A takie były piękne tutaj, tak się zapowiadało fajnie. No dobra, druga gra to gra rubinowa i mamy tutaj, szukamy siódemki albo rubinu. Portfel, korona, perła, pierścień, kufer, moneta, złoto, perfumy, worek, szminka. Nie ma. Chyba wiem, że już padła wygrana, ta 1,5 miliona w tej zdrapce i chyba właśnie ona była w tej grze rubinowej, tak mi się wydaje. Ale pewna nie jestem, jak coś to mi tam w komentarzu Ten, no, rozjaśnijcie, bo gdzieś to widziałam, ale tak mówię, pewna nie jestem. Dobra. Szmaragdowa. Tu szukamy trzech siódemek w jednej grze. Zobaczymy, gra numer 1, mamy pierwszą siódemkę. No i tyle. W grze numer 2 mamy jedną siódemkę, jedną. W grze numer 3 mamy jedną. No co tak pojedynczo? Perła, siódemka, portfel, siódemka i korona, no jak żeby. Gra numer 5 to bransoletka, róża, siódemka, pierścionek i szminka, siódemka, prezent, szafir, siódemka i moneta. Dobra, i ostatnia gra. Garnek, siódemka, lustro, zegarek, złoto. Nie ma. Oh no. I zdrapka ametystowa siódemka. To tutaj szukamy dwóch identycznych symboli. Mamy złoto i lustro, monetę i portfel, pierścionek i zegarek, koronę i pierścionek, perłę i złoto, zegarek i kufer. No nie, słuchajcie, to te zdrapki dzisiaj tak. Monetę i worek, lustro i kufer, i portfel i perłę. Nie ma. Jeszcze mamy dwie szanse na wygraną, bo mamy dwie gry. Dobra, gra numer 5 to topazowa siódemka. Co tutaj? Poczekajcie, jeżeli na grze... Aha, po prostu szukamy trzech takich samych symboli. Lustro, szminka, podkowa, perła, podkowa, korona. Nie ma. Coś się ciężko drapie tą zdrapkę. A i tu było bliziutko. Wezmę sobie ten drapak. O, szybciutko nim zdrapiemy. Nie ma, kochani. No dobra, no i tutaj jest ostatnia szansa w tej grze. Poszukamy sobie tutaj kwot. Nie ma trzech takich samych. No to tutaj już ostatnia z ostatnich szans. Wygrywającym symbolem jest moneta. Mamy tak pierścionek, portfel, kufer, perłę, koronę, lustro, perfumy i worek. Nie ma.
Nie ma niestety. Tu chyba są te literki kontrolne, co? Tak. Tak, zdrapka Playbook jest niestety przegrana. No szkoda. No ale cóż zrobić. Dobra. Kochani, jeżeli chodzi o dzisiejszy draping, no to wygrała tylko jedna zdrapka i była to zdrapka świąteczne odliczanie, czyli no wynik średni, bo na 70 zł wkładu odzyskaliśmy, wygraliśmy, no kto jak tutaj woli, <laughs> jakie słowo, 25 zł. I to jest dzisiejszy bilans, czyli jesteśmy na minusie 45 zł. Uuu, słabo. No dobra. Nic, zobaczymy, jak będzie wyglądał kolejny odcinek, na który już dzisiaj Was zapraszam. Trzymajcie się. Pa, pa!